Jest i on, bohater dzisiejszego odcinka, konający tu dzielnie od 15 lat pod chmurką. Jednak jeszcze się nie poddaje ciągle na czterech kołach, co już w tym wieku, a ma już blisko 40 lat, nie jest takie oczywiste. Stan blacharski, no jak widać na zdjęciach, nie jest zadowalający. Lakier też nie wydaje się być oryginalny, choć widać tutaj powłokę oryginalną i fabrycznie nazywał się chyba Koral, czerwony koral i silniczek 600 cm pojemności, a więc to jeszcze bodajże włoska konstrukcja. Ciekawe, czy po tych 15 latach to auto ma szansę odpalić. Natomiast co ciekawe, jest kilka historycznych materiałów o tym, jak maluszek dawał sobie radę 15 lat temu. Zaraz je tutaj dołączymy. No i co? Drogi maluchu, spoczywaj tu sobie dalej. Zobaczymy, ile jeszcze wytrzymasz.
Cztery maluchy idą, kurwa. No to gdzie 80? Patrz, kurwa, jakie normalne. Zobacz, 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 zobacz.
Podsumowując, rocznik 1983 w jednych rękach od nowości. Wszystkie dokumenty wydania go bodajże z Polmozbytu też są, a są to ciekawe, ciekawe materiały. No i cóż, co zrobić z takim autem? Sami musicie na to pytanie znaleźć odpowiedź, no bo ja sam nie wiem.